Nagryujesz, pan
Witam na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Słomczynie i zapraszam na relację z targu. Te koroniate yy, tutaj wyszwance po ile kosztują?
Na szczuchy. sto dwadzieścia złotych sztuka.
sto dwadzieścia złotych. One są z łapciami. Łapcie mają?
Tak.
Łapcie? Dobra, nie będę się już pytał dalej. A ten czarny widymek co kosztuje?
sto pięćdziesiąt złotych.
Jasne.
Jasne po siedemdziesiąt złotych.
Pan jest z tego rejonu tutaj?
Niska jest.
A, z Podjedlińska.
Ze Stromca.
A, to wiem.
No było.
Nie wiem.
Bo w Radomiu pan mówi, że też było.
No byłem, byłem i to było dobrze, bo nawet w Radomiu. Te widymki po ile mamy?
Po siedemdziesiąt złotych.
Po siedemdziesiąt złotych. Ten koroniaty krymeczek.
pięćdziesiąt złotych samczyk.
To są pasiaki czy żołniczki?
Łap, żałobne łapciate koroniate.
Żołniczki. Koroniate, łapciate.
Po siedemdziesiąt złotych.
Po siedemdziesiąt złotych za sztukę. Takie dzisiaj mamy słomczynie. I bociany tutaj co para, czy nie?
Parka jest po sto dwadzieścia złotych para.
sto dwadzieścia złotych za parkę. Tak z rana już kolega coś sprzedał, to już się opłacało coś przyjechać. Na, na paliwo nawet nie ma. Tu mamy krakusik. Co ten krakusik kosztuje? dwadzieścia złotych. Ten serek tamten tutaj, ten sereczek, co po ile, jaka cena? Jeden, co kosztuje? Ten serek tutaj, o ten tutaj, ten serek, co kosztuje? No. pięćdziesiąt złotych. Widymki tu mamy. A te widymki czerwone łapciate po ile tutaj? A, widymki po pięćdziesiąt złotych. A ten, ten, chodzi o tego jasnego serka, ten serek. Ile kosztuje? dwadzieścia złotych. I te krymeczki tak po ile te, po ile krymki? Po trzydzieści, a te ciemne koroniate? Dobra. Tu mamy takie pocztowe, ale też nie ma właściciela. Nie wiem ile co kosztuje. Tygrysy są. Ale nie wiem jaka cena tutaj tych gołębi. Almondy są tak samo. Tu mamy też pocztowe. O, też wszystko pocztowe. Tygrysy tak samo, ale nie wiem ile, po ile co kosztuje. Też mamy pocztowe, ale nie ma właściciela. Jest pocztowych trochę, nie? Tylko nie ma właściciela, jest tego.
W Słomczynie targ jest w każdą niedzielę. Takie jaśniaczki, po ile mamy te jaśniaczki, tak mniej więcej?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych za sztukę i żałobne też pięćdziesiąt złotych, tak?
Nie, równo trzy.
Tu po pięćdziesiąt złotych za sztuczkę takie jaśniaczki trzyma. A ten widymek czerwony co on kosztuje?
Sześć dych.
sześćdziesiąt złotych. Tutaj, nie wiem. Tu mamy to, co jest ten cały pawik, co kosztuje? Wyszwanczyk, pawik, co jaka cena pawika? Często. Kapucynek samczyk? I kosztuje?
Samczyk, proszę pana. Sześć dych.
sześć dych. Wyszwanczyk, znaczy wysz, bocian warszawski łapciaty ten. Co on kosztuje tak samo? Samczyk jest?
Samczyk.
Co on kosztuje?
Osiemdziesiąt.
A ten to jest rostowski chyba, nie?
Tak.
Ten rostowski, taki fajny młodziaczek czerwony. I cena jego jest? sześćdziesiąt złotych. To jest tiplerek żółty. Ten tiplerek co kosztuje?
Teflerek, no dwie dychy.
Dwie dyszki. I tu mamy taką do tutaj. A tu mamy nyweczki, widzę. Żółte. I te nywki egipskie mamy tak samo, nie? To są egipskie te nywki, te białe, nie?
Nie.
A to jakie są?
Egipskie to są, proszę pana, z łapciami.
A z łapciami. A te?
A te są bez łap.
Jak?
Bez łap.
Bez łapci. I po ile są one?
Po sześć dych.
Sześć dych, yy, deresz tutaj mamy i widymki. Widymki po ile?
Po pięć dych.
Po pięć dych. To koroniaty ten widymek, co kosztuje ten koroniaty widymek?
Sześć dych.
Łapciate, znaczy się Budapeszty.
Po dychu, jak pan chce.
Po dyszku, dobra. Dobra, i jeszcze tutaj mamy szlamiuszka, to na szlamiuszek, bo inaczej Żydek, co ten samczyk jest?
Żydek.
Samczyk chyba, nie? Pan szuka samiczki, kawalerki, samiczki do niego. I tu mamy modenę francuską.
A to jest ta. No nie mogę samczyka dostać.
Tu mamy modenkę francuską, to jest samiczka. I ona poszukuje partnerów.
Nawet
Kolega dwóch, poszukuje nawet dwóch partnerów.
Chce od razu? Tak.
Dwóch, o, z dwoma se poradzi.
Bo mam, bo mam cztery samice jeszcze.
Ona, ona se poradzi z dwoma.
Myślałem, że to jednej dwóch pan chce.
Taka... <laughs> Kolega poszukuje. I ile taka modenka by kosztowała sama tutaj?
No, no nie wiem, no. Ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć, na razie kolega tutaj wystawia, żeby, żeby, żeby samca do, dokupić, tak?
Nie, ja, ja ją nie wystawiam tylko. No.
Dwóch samczyków. Potrzebne dwóch samczyków do tej samiczki, proszę bardzo.
Trzeba było do Kielc pojechać.
Kolega mówi, że sobie poradzi tutaj z dwoma samczykami, to samiczka.
Nie wiem, czy tam ja tylko tu, aby do góry. No.
Ale ładnie się prezentuje, ładnie, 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 ładna ta samiczka.
No.
Taka postawa ma sylwetkę. Taka dumna, nie?
Ale, ale powinna być mniejsza.
Ale mnie chodzi o sylwetkę. Może mi powinna być mniejsza, ale sylwetkę ma ładną.
Mam i żółte, proszę pana, i czerwone jeszcze.
Aha. Dobra. I tu mamy mewkę chińską. I ta meweczka po ile? To jest para tej mewki, czy nie? Co to są?
Samie, samiec i samiczka, ale nie sparzono.
Samiec i samiczka nie są w parze. I po ile to tego one kosztują? Ile one kosztują?
Sześć dych. Co to za gołąb? No.
Tu jest mulemansik, taki ten Żydek. Tiplerek.
Pokażemy.
Tutaj mamy tutaj, nie wiem.
A, nagrywa, no. No.
To są takie po prostu koroniaty ciemne. Kolega mówi, że tygrys bengalski.
Tak, tak.
Ja mówię, może być i tygrys.
No, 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 no.
A ten to jest king, tak? Ten to jest king.
To jest king.
To jest kawaler king. I co on kosztuje?
czterdzieści złotych.
A ten to jest ten.
No, rzeszowskie, rzeszowskie.
Rzeszowski. I kosztuje? Tutaj, a to, to co to są za gołębie tutaj? To są kariery? Nie, bo są mają działy.
Nie, to są rzeszowskie.
Rzeszowskie tak samo.
No.
Tu mamy rzeszowskie i po ile?
Po pięćdziesiąt.
Ale tu mamy ładne sztuki, mamy, widzę to.
A to mewki, mewki chińskie.
Proszę bardzo, mewka chińska, dobra, dobra. Mewka chińska. I ile to jest parka parzysta tej mewki, czy nie?
Tak, dwieście złotych para.
Parka parzysta dwieście złotych tej mewki.
No, no.
Zaraz, zaraz. Parka dwieście złotych. Troszeczkę ruszymy, dobra. Parka parzysta tej mewki. Dobra. Niech pan przejdzie, przejdzie, przejdzie z boku troszeczkę.
No.
Bo ja chcę zrobić tu panu na czołówkę te mewki.
Aha.
Mewki te, te chińskie kosztują dwieście złotych, tak?
Tak, tak.
Cena wywoławcza.
Tak.
Zapraszamy tu do kolegi. Mewka chińska.
Po ile te gołąbki? Co? Po ile gołąbki? pięćdziesiąt złotych.
Tu mamy takie pawiki, kosztowały pięćdziesiąt złotych, ale tu kolega ze względu, że młodzian, skórę odzian, młody narybek, żeby zarazić, to opuścił za dwie dyszki poszły, także tu jest targ, trzeba targować.
Tak, tak. Młody narybek. <laughs> No, no.
Proszę bardzo, sfilmujemy, pokaż kolego, że dwie dyszki, dwie dyszki zapłacone, dwie dyszki, stówę, ale dwie dyszki, stówę, ale do wydania.
O, stówę zapłacił, ja chciałem dwie dychy. A on stówę dał z góry.
Stówę dał z góry, ale za dwie dyszki poszły te pawiki. Mówię, kosztowały pięćdziesiąt,
No. Ale młodemu sprzedałem.
kolega puścił dwadzieścia złotych na początek. Także nie przerażamy się nieraz cenami, tylko targujemy.
No.
Po to mamy targ, żeby targować. Dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
Takie winerki, zawod, zawodowiec, widzę jak się jak za, zawodowiec. A kolega jest też elastyczny, niech młody tam ma. Takie winerki co kosztują?
No.
Nie wiadomo, nie ma właściciela, nie ma, nie ma właściciela, to widymek jest.
Co? A to nie moje. Nie wiem, ile te winerki.
Trudno powiedzieć.
Tam
Tu mam takie ciemne, pawieki, widzę, serek jest tak samo.
piętnaście złotych.
To Paweł twoje? To weź no otwórz. Te kolegi Pawła nagrywamy. Tak wszystko tak mniej więcej to jest po piętnaście złotych, Paweł, tak? Przeciętnie po piętnaście złotych namiar do kolegi mamy. Tam widzę i serek, widzę jest, szepelek, wyszwanczyk, ciemne mamy. A tu jest fajny ten pasiaczek. To wszystkie są fajne, zdrowe. Pasiaczek na białym ogonie. Żałobny, Budapeścik.
Pawik, także fajne gołębie to kolega Paweł ma po piętnaście złotych. Ceny są wywoławcze. Z kolegą można negocjować cenę. To kolegi Pawła nagrywamy te nyweczki. Paweł, po ile to za sztukę?
Po trzy dych.
Po trzy dyszki, proszę zobaczyć, jak nyweczki wyglądają. Żółte widzę, jedno czarne. Czy masz jakieś pary tutaj?
No, czarnych jest para i żółta samica i czerwony i kłowy samczyk.
Czarnych para, a tutaj jest czarna. Aha, żółta samiczka, a tu czerwone samczyki. Tych czarnych jest para tutaj. Namiar do kolegi Pawła mamy. Do kolegi Pawła nagrywamy.
Samczyk.
To zakonniczki Paweł mówi, że są wszystkie samczyki te żółte, tak?
Tak, tak.
A te dryjerki, inaczej berlinki, to jest para parzysta.
Para, para, no.
To są czerwone, bo tak nie widzę.
Eee, czarny i brązowy.
Cza czarny i czerwony, tak? Ile te dryjerki kosztują?
sto trzydzieści.
sto trzydzieści złotych. Paweł mówi też o cenie wyjściowej. Z kolegą można tutaj cenę negocjować. Kolegi Pawła nagrywamy. Ten orzeł to jest orzełek, ten biały Paweł.
Tak, tak, samiczka.
I on kosztuje.
sześćdziesiąt złotych.
Tam mam brodawczaka, to jest co to jest brodawczak? Czasami to jest samczyk.
Samczyk brodawczak. Samczyk też sześć, też sześć.
Samczyk. sześćdziesiąt złotych i mamy tutaj zakonniczki. No przesuń trochę, żeby zakonniki było widać. Ja tu mam kamerę, to ty nie wyskoczy. Zakonniczki to jest parka.
Para.
Parka tych czarnych zakonniczków, fajne upierzenie mają.
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych też Paweł mówi cena wyjściowa tych zakonników. Czy kolegi nagry Pawła nagrywałem? Pocztowe żółte, Paweł pójdę.
sto pięćdziesiąt złotych za parę.
Za parę. Proszę zobaczyć, jak gołębie wyglądają. O, teraz dobrze ich widać. sto pięćdziesiąt złotych para. A tamtych mulemansów czerwonych?
Mule stówę para.
Stówka parka parzysta, mulemansik. Też ceny Pawła tutaj podlegają do negocjacji są. Można zawsze, mówię, coś utargować. Siwe, tak?
No te, cie, te ciemne i jasne, Andaluzy tutaj.
A, to są wszystkie andaluzy tutaj? To czyli mam wszystkie andaluzy? Myślałem, że tylko tamte dwa. A tamte dwa to są w parze, czy to, to, to w przodu?
Tak, para jasna, para jasna jest.
Aha, para jasnych, a tych tutaj?
A tu jest samiczka i dwóch samczyków.
I po ile tak te andaluzy?
pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych za sztukę.
Za sztukę, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych za sztukę. Do kolegi Pawła też mamy namiar. Także tu widać gołębie, wszystko tak, proszę bardzo, zdrowiteńkie, teraz się ładnie prezentują.
A tu opale.
Tu mamy opale, Paweł, tak? I w jakiej cenie te opale?
Biały pasek. Osiem dych sztuk.
Proszę bardzo, ładne pasy widać na białych pasach osiemdziesiąt złotych sztuka. Pary, może jakieś tutaj?
Jest tu samica praktycznie.
Samice są, nie ma pary, tak?
Nie, tu samica, tam samce drugi.
A, sa, a tu czyli mamy tu samiczki, tak?
No.
A tam będą samczyki, tak?
A tu samczyk.
Tu też te opale na tych, y, jakich pasach mówisz?
Na białych, na bananowych.
Na białych bananowych pasach muszę się uczyć, cały czas, cały czas ciągle się uczyć. Na białych i na bananowych pasach. Też gołębie Pawła nagrywamy cały czas. I namiar do kolegi mamy. Dobrze zasnąłem, dobrze Paweł. Czekaj. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Słomczynie. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, czy nic nie ominęło. To kolegi jeszcze Pawła na, na, nagrywamy. To są wszystkie...
Almond jest samczyk, stówę.
Tak.
Bulemansy po trzy dychy.
Tak.
Pocztowe po dwadzieścia, żółte po dwadzieścia, białe po pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt za sztukę te białe, tak?
Tak, tak, na białych oczach.
Na białych oczach. A, a jak są też na glazerowych, a te są na białych.
Na, na glazer, na glazerowych.
Aha, na glazerowych oczach. A tamten, co teraz kijkiem, ten taki płowy, to co to jest?
A to stalowy samczyk na czarnych piórach.
Stalowy samczyk na piórach. Zapraszam do Pawła, a ten tutaj płowy to jest y, ten.
Sześć dyszek. Milk.
Ten to jest milk, ten? Kurczę, powiedziałem, że to jest <clears throat> Sion, a to jest milk ten, ten.
Zielony, ale.
I co to jest ten, ten Sion tutaj, ten biały samczyk?
Tych milków para jest.
Para tych milków. Kosztują
Stuwa.
sto złotych za parę. Do kolegi Pawła namiar mamy, a ten tutaj, ten żółty tutaj, no.
To? Samiczka taka albo
Kalmiczka motka i kosztuje Pawła pięć dyszek.
pięć dyszek.
A ten to jest chyba tygrysek, tak?
Tak?
Ten, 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 ten drugi.
Czarna samica.
Czarna samica kosztuje.
Dwie dyszki.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Hejka, to też gołębie były Pawła. Namiar do kolegi mamy, jak ktoś potrzebował, tylko apel do hodowców. Piszemy go konkretnie w której minucie. Tam kolega wczoraj pisał Budapeszty, a Budapesztu było w Radomiu sporo i ja nie wiedziałem, o kogo chodzi. Piszemy zawsze w której minucie. Jeżeli też podaję telefon, to dzwonimy w odpowiednich godzinach, bo koledzy też nie chcą z tego tytułu dawać. Pozdrawiam wszystkich, hejka.